Witam Was serdecznie, tutaj Krypto Kozak. Dzisiaj widzimy się w kolejnym materiale. Dzisiaj znowu będę mówił o kaczkach. Jest to już chyba trzeci mój film. Na ten moment będzie to ostatni film, natomiast obiecałem Wam pokazać, jak na tych kaczkach da się zarabiać i, i dzisiaj jest ten moment, kiedy mogę już Wam to pokazać. Do tej pory kaczki można było tworzyć, wcześniej jeszcze kupować czy tam inwestować w jajka, z których później robiliśmy kaczki, następnie te kaczki można było łączyć, a dzisiaj już, znaczy no nie dzisiaj, bo od kilku dni jest możliwość tak jakby zarabiania na tych kaczkach, czyli kaczki wysiadują jaja, które są no, na ten moment niemało warte. Także oczywiście tutaj tytułem wstępu, jeżeli ktoś pierwszy raz ogląda mój kanał, oczywiście zapraszam serdecznie do subskrypcji, żeby już być na bieżąco w kolejnych, w kolejnych tutaj materiałach i, i nowościach, które będę Wam nagrywał. Natomiast tutaj w tytuł, tytułem wstępu WavesDucks to jest projekt oparty na ekosystemie Waves, jak sama nazwa wskazuje. Jest to taki, można powiedzieć, projekt, który dość mocno jest tutaj dopingowany, o może to jest dobre słowo, przez Sasha Iwan, Saszę Iwanowa, który jest, jak ktoś tutaj interesuje się tym ekosystemem, głównego twórcy ekosystemu Waves. Także już od bodajże ponad dwóch miesięcy mówiłem, że, że tutaj na tym to wygląda całkiem dobrze i warto się temu, temu projektowi przyjrzeć. No i, no i mamy to. Oczywiście każdy sobie tutaj zdecyduje, czy, czy, czy w to wchodzi, czy nie w tym momencie, bo kto wszedł wcześniej, kto dostał jeszcze jakieś tam airdropy, to, to, to naprawdę fajnie na tym wyszedł. Natomiast jeżeli nie, no to oczywiście każdy, każdy podejmuje decyzję sam. Natomiast dzisiaj pokazuję Wam, jak, jak wysiadywać te przysłowiowe jaja, które kaczki wysiadują więcej, które mniej i jak to technicznie zrobić. Na początek, oczywiście, jeżeli ktoś chce więcej poczytać, zapraszam na stronę waves ducks kropka com. Tutaj macie wszystko, wszystko dokładnie opisane, jak to funkcjonuje, co to są te kaczki. Tutaj mamy, tutaj mamy właśnie te etapy, jak to wszystko wyglądało. Zaczęliśmy od jajek, później wykluwaliśmy te jajka, później łączyliśmy kaczki, później doszedł trading, można te kaczki sprzedawać, a na koniec doszło pasywne zarabianie, czyli farming. Czyli doszliśmy, można powiedzieć, do mm, takiej rzeczywist-, rzeczywistego farmingu, tak, bo do tej pory wszystkie jakieś tam projekty DeFi'owe mówiło się o farmingu, natomiast tutaj mamy prawdziwy farming, czyli zwierzęta y, są y, i wy, y, generują nam ten dochód na podstawie farmingu. Dobra, każdy, kto będzie chciał sobie to poczyta, ja tutaj zaloguję się na moje konto i już Wam pokazuję, jak ta sprawa wygląda. Po zalogowaniu, jak widzicie, mamy tutaj ten inkubator, gdzie możemy kupować jajka. Tak jak jeżeli ktoś oglądał mój poprzedni film, tutaj macie koszt wyhodowania, wyklucia jednej kaczki. Ten koszt stale rośnie. Ja kupowałem kaczki od dwa z kawałkiem, nie pamiętam, musielibyśmy się cofnąć do mojego poprzedniego filmu. W tym momencie już trzy dziewiętnaście, a będzie, a będzie to, to ma dojść docelowo do dziesięciu, czyli koszt wyprodukowania jednej kaczki przysłowiowo będzie kosztowało dziesięć, dziesięć tych jajek, tych tokenów. W tym momencie jeden taki token gdzieś tam jest w okolicy, a nawet nie w okolicy, tylko pokażę Wam dokładnie. Jak widzicie, po bidzie sto dwadzieścia jeden dolarów do U S D N A, na oferze jest sto trzydzieści pięć, czyli no zakładajmy, że to jest sto dwadzieścia, sto dwadzieścia dolarów jedno takie jajko, czyli w tym momencie jedno takie, jedna taka kaczka kosztuje nas trzysta sześćdziesiąt, no niecałe czterysta, czterysta dolarów, więc to już jest duża kwota. Natomiast no, kto zainwestował wcześniej, no to, no to te kaczki mógł znacznie, znacznie taniej nabyć lub nawet za darmo, bo, bo te jajka były dość hojnie rozdawane w airdropach. Tutaj jest Ducks Breeding. Ja niestety w tym momencie nie pokażę Wam, jak to, jak to wygląda, to breedowanie, ponieważ nie mam dwóch kaczek, które można breedować. Generalnie każda kaczka może być raz sparowana z drugą i wtedy już jest wysterylizowana, tak to można chyba powiedzieć. Generalnie moja, moja hodowla kaczek wygląda tak, posiadam ich osiem. I teraz dla przypomnienia i w zasadzie dla wyjaśnienia, bo poprzednio jeszcze do końca nie wiedziałem, jak to będzie funkcjonowało, natomiast w tym momencie, w tym momencie już wszystko wiem. Generalnie im poziom rarity jest w danej karcie wyższy, tym kaczka jest cenniejsza i więcej jest w stanie dla Was wygenerować miesięcznie pasywnego dochodu.
Jak widzicie, moja kaczka naj, najcenniejsza ma trzydzieści trzy procent. Są kaczki oczywiście, które mają sto, są kaczki, które mają, ale to są jakieś premium, premium tysiąc nawet procent. E, natomiast, e, natomiast no, maksymalnie z zasady jest sto, sto procent. Poza tym, no, jak widzicie, dziewiętnaście, dwa, cztery procent, dwa, cztery, piętnaście, cztery. E, jak widzicie, majątek to już jest niemały, licząc, że jedna kaczka to jest czterysta, czterysta dolarów. Natomiast, natomiast ja w tym momencie, w tym momencie w farmingu mam trzy ten moje naj, że tak powiem, naj, najokazalsze kaczki. Zaraz Wam oczywiście powiem i pokażę, ile one zarabiają. Dzięki temu będziecie łatwo mogli sprawdzić, jaki jest, że tak powiem, jaka jest opłacalność tego typu inwestycji. Jak widzicie, tutaj mam kwotę tych jajek, które już mam wyhodowaną. W każdej chwili mogę to claimować, tak, czyli pobrać już, zrealizować tą i wypłacić ten, ten zysk. To kosztuje zero przecinek zero zero pięć wavesa, więc są to jakieś tam centowe, centowe kwoty. A, a czterysta na jajka na pewno jest znacznie więcej niż, niż sto pięć tysięcznych wavesa. Natomiast, żeby już przejść do rzeczy, generalnie moja kaczka z Rarity trzydzieści trzy generuje mi jeden dwadzieścia cztery jajka miesięcznie. Co to oznacza? Przy obecnej cenie sto dwadzieścia generuje mi gdzieś około stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu dolarów miesięcznie. Ile musiałem zainwestować, żeby w taką kaczkę, taką kaczkę mieć? W tym momencie no, są to już pewnie kwoty dość duże, bo żeby dojść do tej kaczki, to musiałem tak jakby zrobić, um, zbridować jedną parę i drugą. Poczekajcie, żebym się tutaj wam teraz nie, nie pomylił i wam nie czegoś źle nie powiedział. Generalnie zbridowanie kaczki tej z tą powstała ta i zbridowanie kaczki tej z tą powstała ta i zbridowanie tej kaczki z tą powstała ta.
Ta, która już została użyta do tego breedingu, to jest to Steralai, chyba tak to się czyta. Natomiast ta może być jeszcze breedowana w górę, czyli jeżeli by mi się jeszcze zachciało znaleźć tutaj, mam co prawda drugą kaczkę, natomiast jest bardzo słabe rarity, więc nie chciałbym, że tak powiem, takiego rarity matchować z tamtym. Teraz tak, jak, jak dokonać, jak wstawić w farming kaczkę? Prosta, bez to bardzo prosta sprawa. Empty purchase. Purchase to zapewne jest gniazdo po angielsku, nie wiem, nie sprawdzałem w słowniku, ale jak, jak widać, no raczej innej opcji nie ma. Musimy wykupić, wykupić takie gniazdo. Koszt takiego gniazda to jest jedno jajko, jeden egg. Oczywiście zatwierdzenie transakcji to, tak jak mówiłem, pięć tysięcy Wavesa. Pamiętać musimy tylko tutaj o kolorze kaczki, którą chcemy, że tak powiem, posadowić. Musi być zgodna z, z tym, co z, z gniazdem. Tak. Ja, jak widzicie, mam tutaj dwa takie błękitne i jedno to takie, no ciężko, nie wiem, jestem mężczyzną, więc z kolorami jest pewien problem. Nazwijmy to, że to jest jakiś taki, no nawet nie wiem jak to nazwać, no pomiędzy pomarańczowym a jasnym czerwonym, no coś w po, pomiędzy. W każdym razie, w każdym razie ta kaczka zarabia mi jeden dwadzieścia cztery jajka. Następna kaczka, ta już słabsza, zarabia mi zero przecinek siedem jajka. I ta ostatnia kaczka zarabia mi zero przecinek pięćdziesiąt pięć. Czyli jeżeli to policzymy tak na szybko, jeden dwadzieścia cztery plus zero przecinek siedem to jest jeden dziewięć, plus zero przecinek pięćdziesiąt pięć to jest niecałe dwa, dwa czterdzieści pięć, tam coś koło tego. Czyli niecałe dwa i pół jajka przy, w tym momencie przy, mm, przy tej cenie sto dwadzieścia dolarów y, mam dwieście czterdzieści, y, no trzysta dolarów, trzysta dolarów miesięcznie. Żeby w tym momencie, żeby w tym momencie, zakładając, że mielibyśmy taką samą prawdopodobieństwo, potrzebujemy cztery, cztery kaczki, cztery kaczki plus jajko, tak, czyli cztery razy czterysta, cztery razy czterysta to jest tysiąc sześćset dolarów. No i plus to, to jedno jajko, czyli tysiąc, ile powiedziałem, tysiąc sześćset dolarów, tak, cztery razy czterysta, cztery kaczki razy czterysta dolarów plus jeden, jedno jajko, czyli sto, sto tam dwadzieścia dolarów, czyli tysiąc siedemset, tysiąc siedemset dolarów za, za taką kaczkę. Oczywiście te pomiędzy, które nam się wygenerują, też możemy wstawiać. Tą kaczkę oczywiście też na przykład mógłbym wstawić, kosztuje to jeden, jedno jajko, ona mi generuje, jest w stanie wygenerować zero przecinek zero dziewięć jajka, więc nie jest to zbyt dużo i musiałbym na samo gniazdo zbierać prawie rok, żeby mi się zwróciło, dlatego tego, tego, tej kaczki po prostu nie, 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 nie będę inwestował w tą, w tą kaczkę. Więc ym, oczywiście tu jeszcze jest ta opcja Marketplace, o której Wam wcześniej nie mówiłem, bo też tej opcji nie było. O, jak widzicie, Rarity sto, możemy, możemy tą, tą kaczkę kupić za sto osiemdziesiąt pięć wavesów. Mm, nie wiem czy... A, tutaj mamy ile jest w stanie wyprodukować miesięcznie, trzy siedemdziesiąt jeden jajka. Eee, tutaj mamy kolejne też trzy siedemdziesiąt jeden, czyli sto procent jeżeli ma, no to, to trzy siedemdziesiąt jeden na ten moment. Eee, jest w stanie taka kaczka wygenerować. Możemy ją kupić tutaj od stu czterdziestu, od stu czterdziestu, e, wavesów. E, także mm, kolejna ciekawa, ciekawa propozycja inwestycyjna. E, każdy oczywiście niech sobie przeliczy, czy to mu się opłaca, czy nie. Warto tylko pamiętać, że te kaczki muszą być coraz droższe, bo koszt wyprodukowania każdej kolejnej kaczki z każdym kolejnym dniem rośnie, bo ilość jajek jest potrzebna coraz, coraz to większa. Także jeżeli się materiał podobał, tradycyjnie zapraszam do dania łapkę w górę, a jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, zapraszam do jego subskrypcji. Dzisiaj to na tyle. Dzięki wielkie, trzymajcie się. Cześć, pozdrawiam Was Krypto Kozak. Hej.